Witam Państwa, szczęść Boże, dzień dobry oczywiście, jak zwykle witam bardzo serdecznie i tym razem, drodzy Państwo, drodzy telewidzowie, witam bardzo zimowo i bardzo śnieżnie. No właśnie, wreszcie mamy zimę, wreszcie mamy śnieg, a więc możemy rzec brawo zima, czy brawo miesiąc luty. On dotrzymuje słowa, chociaż już pod koniec, ale chce wyjść, że tak powiem, z honorem i zakończyć się też w jakiś sposób właśnie z takim honorem, honorem zimowym. Kochani, jest dwudziesty trzeci dzień lutego, oznacza to, że ten miesiąc dobiega końca, oznacza to także, że dobiega końca biały karnawał. Już niedługo ten karnawał zakończymy i wejdziemy w nowy okres liturgiczny, wejdziemy w Wielki Post. Póki co jeszcze cieszmy się właśnie białym karnawałem, cieszmy się, bo właśnie tego rodzaju radość nam, że tak powiem, przystoi. Kochani, dwudziesty trzeci dzień lutego oznacza to, że ostatni tydzień tegoż miesiąca i są bardzo ważne właśnie informacje, jeżeli chodzi o te ostatnie dni. W najbliższy piątek będzie koniec tegoż miesiąca, a w sobotę rozpoczniemy miesiąc marzec. Dobiega końca, jak powiedziałem, miesiąc, dobiega końca, jak powiedziałem, biały karnawał, a w czwartek, czyli dwudziestego siódmego lutego, święto Pączka. Pozdrawiam wszystkich pączkowców. Jedzmy, kochani, dosyta, cieszmy się, że właśnie taki dzień będziemy mieli, że będziemy mogli najeść się po prostu tego rodzaju smakołyków, które podkreślą, że biały karnawał się kończy. Zatem tłusty, tłusty czwartek. Poza tym też, proszę Państwa, zbliża się czas w naszym mieście, nie tylko w naszym mieście, ale w wielu innych miastach, tak zwanych kaziuków. W naszym mieście, w Suwałkach, w parafii Świętego Kazimierza, taki kaziuk będzie już dwudziestym piątym kaziukiem, więc to będzie tak zwany kaziuk jubileuszowy i będzie to dokładnie od dzisiaj za tydzień, czyli drugiego marca, więc na początku już nowego, nowego miesiąca. Bardzo proszę, przygotujmy się do tego wydarzenia. Ja wiem, że, że to są naprawdę bardzo radosne chwile, bardzo też kosztowne chwile, bo gdy pójdziemy na tak zwany bazar, czy na tak zwany jarmark kaziukowy i to, co będziemy widzieli, różnego rodzaju smakołyki, to na pewno, na pewno wyciągną z naszych kieszeni dużo pieniędzy. Z najbliższa niedziela, czyli od dzisiaj za tydzień, drugi, drugi dzień marca, godzina dziewiąta, rozpoczęcie Suwalskiego Kaziuka, a potem oczywiście ulica Patli, oczywiście ulica Witosa i te właśnie radości kaziukowe jeszcze w atmosferze, w atmosferze karnawałowej będzie można bawić się. Myślę, że będzie scena tak jak co roku. Będą zespoły, będą tańce, będzie po prostu, będzie po prostu radośnie. Dzisiaj jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam w imieniu organizatorów. Proszę Państwa, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o koniec miesiąca lutego, to właśnie Pierwszy dzień miesiąca marca, a to będzie w najbliższą sobotę. Jest to data, kochani, bardzo ważna. Dlaczego bardzo ważna? Dlatego, że to jest właśnie Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. W tym właśnie dniu, czyli pierwszego marca, oddajemy hołd ludziom, patriotom, którzy walczyli z komunizmem. Dlaczego pierwszego marca? Jest to data symboliczna. Przypomnę, dlaczego właśnie to data symboliczna jest właśnie taką datą, to jest właśnie pierwszego marca w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym w Warszawie, na Pokotowie, na Mokotowie, oczywiście w więzieniu, zamordowano siedmiu członków czwartego Zarządu Głównego Wolność i Niezawisłość. Właśnie siostry, bracie, jeżeli chodzi o dzień pierwszego marca, pomódl się za Polskę, pomódl się jako patriota, pomódl się jako patriotka i proś Boga, prośmy wszyscy Boga o dar pokoju, tego właśnie pokoju, który jest tak bardzo mocno, bardzo mocno zagrożony. Kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszą niedzielę, jest to siódma niedziela zwykła i gdy będziemy, przecież gdy byliśmy w kościele, to usłyszymy, ewentualnie usłyszeliśmy słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jak zwykle bardzo proszę o wysłuchanie tychże szacunkiem. Jezus powiedział swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeżeli kto uderzy ciebie w policzek, nastaw mu i drugi. Jeżeli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto prosi ciebie, a nie dopominaj się zwrotu od tego, kto bierze twoje. Chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy wam się wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeżeli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jakaż za to należy się wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeżeli pożyczek udzielacie tylko tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyle samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze, pożyczajcie, niczego za to nie spodziewając się, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie nazwani dziećmi Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane miarą dobro, ubito, utrzęsiono, wypełniono ponad brzegi, wsypią w zanadrze wasze. Odmierzę wam taką miarą, jaką wymierzycie. Kochani, no, Ewangelia bardzo trudna i bardzo wymagająca. Zobaczcie, Jezus tak podchodzi w sposób rewolucyjny do naszego życia. Prosi o to, żebyśmy przebaczali naszym winowajcom. I oczywiście o modlitwie pańskiej w Ojcze Nasz modlimy się i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, ale to my tak modlimy się, ale Jeżeli chodzi o praktykę, to jest bardzo trudno, bardzo trudno przebaczyć wrogowi, temu, który mnie źle życzy, temu, który podstawił mi nogę, przewróciłem się, temu, który po prostu jest moim nieprzyjacielem. A tymczasem właśnie Chrystus mówi: kochajcie waszych nieprzyjaciół. Dlatego też właśnie zechciejmy dzisiaj zastanowić się, czy my potrafimy przebaczać. No mamy nieprzyjaciół, mamy wrogów, bo zobaczcie, niektórzy nawet mają takich wrogów, że mówią im, że nie przebaczę ci aż do grobowej, aż do grobowej dechy. Nie mówmy tak w ten sposób, naprawdę nie mówmy nie tylko jako ludzie wierzący, ale w ogóle jako, ale w ogóle jako ludzie. Dlatego też niech ta właśnie dzisiejsza niedziela, którą przeżywamy, niedziela, która jeszcze, jak powiedziałem, jest w atmosferze białego karnawału, niech będzie okazją do tego, żeby zastanowić się, jak to jest właśnie z naszym przebaczeniem, czy potrafimy przebaczać innym i czy, i czy też potrafimy prosić o to, żeby nam inni przebaczali, bo nie tylko tak, proszę Państwa, w życiu jest, że on jest moim wrogiem, ja też dla kogoś mogę być wrogiem, prawda? Więc to działa w obie strony. Jest takie japońskie przysłowie: odpuść, a zwycięży. Proszę Państwa, jeżeli my odpuszczamy, jeżeli przebaczamy, to nie oznacza naszej słabości. Nieraz mówimy, że jestem słaby, prawda, bo nie miałem odwagi powiedzieć mu, że nie przebaczę ci. Nie, to jest właśnie zwycięstwo. Zwycięstwo. Odpuść, a zwycięży. Siostro, bracie, odpuść swojemu bratu, odpuść swojej siostrze. Przebacz, naprawdę przebacz nawet wrogowi. To jest naprawdę bardzo ważne, to jest bardzo ludzkie, a nade wszystko bardzo, bardzo chrześcijańskie, czego od nas oczekuje Jezus Chrystus. Wszystkiego najlepszego na nowy, rozpoczynający się tydzień, tydzień, który zakończy miesiąc luty i wprowadzi nas w nowy miesiąc, miesiąc marzec, a w marcu to już będzie jak w garcu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, wszystkiego najlepszego, do zobaczenia na Kaziukach.